Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym filmie i dzisiaj będzie film, w którym będę komentować tatuaże gwiazd. Już tłumaczę, o co chodzi. Dobra, więc ja w ogóle wpadłam na taki pomysł, żeby w tej naszej tatuażowej serii zrobić coś takiego fun, coś takiego, przy czym będzie można się odmuszczyć z kaweczką, piweczkiem. Nie pisząc dokładnie, o co chodzi, zadałam Wam pytanie na moim Insta Stories, na które bardzo serdecznie Was zapraszam, ogólnie na mojego Instagrama. Czy jakby są jakieś takie tatuaże gwiazd, które z jakiegoś powodu bardzo byście chcieli, żebym skomentowała, bo uważacie, że są tak dramatyczne, albo bo uważacie, że są tak świetne, albo cokolwiek. I usunęłam te Insta Stories po chyba 15 minutach. Nie dlatego, że coś, tylko dlatego, że już miałam po prostu tyle opcji od Was, że zescreenowałam sobie wszystko, czego potrzebowałam i usunęłam, po co Wy macie tracić czas na pisanie czegoś, jak ja już z tego nie skorzystam, bo już mam wystarczającą ilość. Kumacie, o co chodzi. Także tak, i tutaj disclaimerek, to jest bardzo istotne, żeby nikt niczego nie nadinterpretował, bo ja wiem, że jednak to bardzo popularne jest, lubimy tak robić. Ja w tym filmie będę się wypowiadać, co mi personalnie się podoba, a co nie. Na przykład bardzo podoba mi się ten tatuaż, albo no ten tatuaż kompletnie nie trafia w moje gusty, mnie się nie podoba. Natomiast to, że mi się coś podoba, albo że mi się coś nie podoba, to nie znaczy nic tak naprawdę. No podoba mi się, no to fajnie, nie podoba mi się, no to raczej nigdy sobie takiego ani podobnego nie zrobię. Tyle. Jeżeli powiem w tym filmie, że nie podoba mi się jakiś tatuaż, a Wy na przykład macie dużo tatuaży w tym stylu, to też nie znaczy nic, bo każdy ma swój gust, każdemu podoba się co innego. Mi na przykład bardzo może podobać się old school albo new school, a Wam się może nie podobać, bo Wy jesteście fanami realistyki albo trasha na przykład, nie? Więc jakby tutaj luzujemy i wyciągamy wiadomo co, wiadomo skąd. I bardzo możliwe, że jeżeli coś będzie zrobione bardzo źle technicznie albo bardzo dobrze technicznie, no to też o tym powiem, jeżeli to zauważę. Tyle. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne i klarowne i że nikt mi tutaj nie będzie w usta nic wkładać. Bardzo bym nie chciała. Lecimy z tematem. Dziarki, które będę komentować, będziecie mieli albo chyba tu, bo pewnie nie będę chciała zasłonić kwiatka, jak będę to montować. Ciśniemy z tematem. I powiem Wam tak na luzie, bo jakby w ogóle pomysł na ten film powstał wczoraj. Tak bardzo, znaczy nie wczoraj, przedwczoraj, jakby to oglądacie, w poniedziałek, więc tak bardzo na ciepło. I ja bym bardzo chciała, żeby Kisz ze mną w ogóle komentowała tutaj wszystko, no bo jakby wiadomo, w sensie wiadomo, no bo jest tatuatorem, więc może być to ciekawsze.
Ale będę z Wami szczera, ona po prostu jest dzisiaj nieogarnięta, więc Wam się tutaj nie pokażę, a co w pełni rozumiem. A jak ma się tak, wiecie, całkowicie wypowiadać na zasadzie, że ja mówię swoje zdanie, ona mówi swoje zdanie co do każdego tatuażu, no to i tak fajnie jakby ją było widać, więc możliwe, że coś tu będzie komentować zza kamery, ale ogólnie dołożę wszelkich starań, żeby jeżeli będziecie chcieli, żeby było więcej odcinków z tej podserii od serii, gdzie komentujemy tatuaże gwiazd, to wtedy dołożę wszelkich starań, żeby już w kolejnym odcinku na pewno była. Wszystko, co tutaj mam, jest od Was. W sensie wszystko, co tutaj mam, to Wy mi napisaliście, że o ten konkretny tatuaż chodzi albo o tą konkretną osobę chodzi. Dobra, i zaczniemy bardzo lightowo. Zaczniemy od... Będę patrzeć tu, bo tu mam kompa. Zaczniemy od Scarlett Johansson, czyli no, bardzo pięknej aktorki, bardzo pięknej kobiety. I było multum od Was wiadomości pod tytułem Zachód słońca Scarlett Johansson XDDDDDDD. I ja pamiętam, że był taki okres czasu, że w ogóle w mediach i tak dalej cisnęło się bekę z tego tatuażu, że w ogóle co ona sobie zrobiła, w ogóle co to jest, w ogóle co to za pomysł. I ja nie rozumiem, o co chodzi. Jest to w sensie, no, jest to bardzo spoko tatuaż i ja domyślam się, o co może chodzić, bo jest taki mit jakby głoszony przez osoby kompletnie nie mające pojęcia o tatuażu, w ogóle zero, że wiecie, realistyczny portret, w ogóle jeszcze uwielbiam, jak ktoś mówi fotorealizm, albo jak ktoś mówi 3D, robicie te takie tatuaże 3D, nie ma czegoś takiego, jest po prostu realizm i... Znaczy tak, są różne podtypy realizmu, ale nieważne. No i uważa się, że jeżeli coś jest realistyczne, nawet jeżeli jest to spartaczone, to ja, ale super! A jak jest świetnie, idealnie, mistrzowsko zrobiony new school albo old school, to ale to się łatwo na pewno robi, nie? Bo jest kontur i kolory. I powiem Wam, że nie chcę tutaj jakby stawiać czegoś wyżej, ale cholernie ciężko, znaczy cholernie ciężko, no nie wiem, jak to nazwać tak, żeby było dobrze i żeby każdy wszystko dobrze zrozumiał. Dobrze technicznie zrobiona newschoolowa praca, taka bana sztos, to jest w ogóle, to jest cholernie ciężkie. Natomiast to, że Wam się wydaje, że jakiś tatuaż jest prosty, no bo come on, no ta praca Scarlett Johansson wygląda trochę, jakby to dziecko mogło namalować. To w ogóle nie oznacza, że to jest jakieś gorsze, czy że to jest łatwo robić, czy że w ogóle lol, bo to wygląda, jakby to dziecko narysowało. W ogóle bardzo często Ja oczywiście wyłącznie w internecie, no nie bardzo często, ale kilka razy dostałam takie komentarze, że no to twoje tatuaże takie dziwne, bo to wygląda, jakby to dziecko narysowało, ale tu masz realistyczną różę, to ona jest sztos. Gdzie technicznie ta realistyczna róża, którą mam, to jest dramat, a te newschoolowe pracki, które mam, są w ogóle od mistrzów w swoim gatunku. Dlatego standardowo, no, jak ktoś się nie zna na jakimś temacie, to jednak może troszeczkę lepiej, żeby nie wypowiadał się negatywnie. Dobra, ja jakby uważam, że ta praca jest bardzo spoko. Mam tutaj takie dramatyczne, rozpikselowane zdjęcia, pokażę Kiszy. Ja uważam, że jest spoko, w sensie, no może bym sobie czegoś takiego nie wydzierała.
No nie, no wykonanie nie.
Ale jest to wykonane jak najbardziej spoko. Jak troszkę oddalisz, to widzisz, że wszystko siedzi.
Nie no, kolor siedzi. Kolor siedzi, tam coś się na dole trochę rozlało chyba, z tego co widzę. Po prawej stronie.
Ciężko powiedzieć, no wygląda, jakby w jednym miejscu kontur był grubszy ogólnie. Ale uważam, że jeszcze jak na amerykańskie gwiazdki, bo ogólnie dramatyczne mają dziary. No jeszcze tutaj widać, tak, tutaj w tym miejscu, o którym mówisz, coś się z tym konturem stało, proszę. Tutaj też widać, bo to jest ogólnie lepsze zdjęcie.
No, tak.
Ale poza tym uważam, że siedzi picuś, glancuś, nie ma w ogóle, bardzo, bardzo fajnie, bardzo ładnie siedzą kolory, wszystko jest okej, wszystko jest zrobione bardzo ładnie.
No siedzi. Może to jej córka rysowała. Aha.
I nie, ona powiedziała, że tak mi się wydaje, że w którymś z wywiadów powiedziała, że po prostu zawsze jak ma zły humor, to chciała sobie móc zobaczyć coś takiego na swojej ręce, żeby po prostu, wiesz, kolorowe, woda i tak dalej. Jest to ładne, w sensie jest to poprawne, jest to okej. Nie ma się tu z czego śmiać według mnie. Jak najbardziej kumam, że komuś się może nie podobać, ale jest to po prostu poprawne, nie? No i tutaj może jeszcze bądźmy, jakby zostańmy w pozytywnym vibe'ie. Dostałam propozycję Monami Frost i jej czarnego rękawa oraz jej, Boże, jak to się nazywa po polsku? Wczoraj nie mogłam sobie przypomnieć, jak to się nazywa po angielsku, a dzisiaj nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Śnieżynkę. Mam tutaj Monami. Dobra, zacznijmy sobie od tego blackworka, który ma na ręku. Więc w ogóle to tam pod spodem były dziary i bardzo często decyduję się na takiego blackworka w momencie, kiedy albo Ci się po prostu podoba, albo to, co tam masz, chciałbyś zakryć, ale na przykład jest ciężko i w ogóle, albo na przykład nie da się, no to wtedy blackwork. Mnie się mega podoba. Ogólnie bardzo podoba mi się u kobiet czarna ręka, jeszcze jak, niech to będzie zrobione dobrze. Jeszcze jak tam jest wkomponowane coś w tą czarną rękę, nie? Czyli, że na przykład, nie wiem, jest kruk, jest zostawiona obramówka wokół niego, żeby on się w tej czerni nie zgubił i czarne, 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 gdzieś tam jest, nie wiem, jakieś coś, obramówka i czarne, czarne, czarne. Mega mi się to podoba, jeszcze jak jest to przeciągnięte tak jak u niej do dłoni i wkomponowane do pracy, którą ma i na dłoni, i na palcach, to mnie się to bardzo podoba. Ale widzę, że są tutaj gdzieniegdzie prześwity.
Ale nigdy nie widziałam blackworka zrobionego na całej ręce tak, żeby nigdzie nie było prześwitów. Jest to zazwyczaj coś, co się dobija, dobija, dobija i dobija. Mnie się podoba i mega mnie jara, jak jest to połączone z tym, co ma ona tutaj na klatce piersiowej. W sensie mega mnie jara, to jest odpowiednio odebrane określenie, jak kobieta ma zrobioną całą klatę, byleby dobrze, w sensie byleby poprawnie, pociągnięte aż pod szyję, też bardzo mi się podoba, że ma to tutaj aż potąd pociągnięte i od tego idzie czarna ręka. Bardzo mi się tak podoba, bardzo mi się podoba. Dobra, jeżeli chodzi o śnieżynkę, no to ja mam tutaj taki problem, że bardzo często jest tak, że tatuaże na twarzy się poprawia przy robieniu makijażu. W sensie na przykład z tego co wiem, no to Dane jak robi sobie makijaż, to gdzieś tam ten krzyżyk czy karmę, czy co ona tam ma, sobie poprawia, no bo wiadomo, podkład zasłoni, nie? Albo można też obczyścić w tym miejscu, no ale nieistotne. Dążę do tego, że ja nie wiem, czy ta śnieżynka, którą widzę tutaj akurat na zdjęciach, to na przykład jest poprawione jakimś białym eyelinerem, czy to tak jest, ale przyjmijmy, że to tak jest. Białe dziary są ogólnie troszeczkę problematyczne, natomiast mi się podoba. Mi się podoba. Uważam, że jest to spoko zrobione. Ogólnie twarz do dzierania też jest dość problematyczna. Nie jest to idealnie równe, ale podejrzewam, że jest bardzo ciężko to zrobić idealnie równo w takim miejscu. I też ja tutaj co chwilę mówię, że coś na przykład nie jest idealne, idealnie równe i tak dalej. I bardzo bym nie chciała pogłębić kolejnego stereotypu, więc już naprostowuję wszystko. Bardzo często jest taka sytuacja, że zazwyczaj osoby, które robią swój pierwszy tatuaż i nie mają o tym pojęcia, myślą, że tatuaż to jest jak naklejka, jak wydruk z drukarki. Nie jest tak. To znaczy, tatuaż robimy na skórze, no na skórku. Sam już nasz naskórek ma fakturę. I na przykład taka nierówność, jak tutaj to u Scarlett Johansson, o czym mówiłam, albo to, że ta śnieżynka u Monami Frost nie jest do końca równiutka, to nie jest nic złego. W sensie poprawnie wykonany tatuaż to jest jedno. Bardzo wielu tatuatorów na przykład nie przywiązuje wagi do tego, czy jest równy kontur, który robią, czy on jest równy. Kish na przykład ma totalnego fioła na tym punkcie. Ja osobiście uważam, że robi najrówniejszy kontur, jakiego kiedykolwiek w życiu widziałam i nie jestem jedyną osobą, która tak uważa. A ja na przykład miałam z tym ogromny problem i to jest jeden z powodów, dla których stwierdziłam, że nigdy więcej nie dotknę maszynki, bo po prostu nie mogłam patrzeć na to, że kontur nie jest równy, a co dopiero idealnie równy. Ale dążę do tego, że bardzo często jak tatuaż się wygoi, To gdzieś tam ociupineczkę w jakimś miejscu wyjdzie, gdzieś będzie jakieś lekkie zgrubienie, gdzieś będzie coś, to nie jest idealne. I ja nie mówię tutaj, bo ktoś mi zaraz może napisać, no jak ci ktoś coś sfarfolił, no to się nie dziw. Nie, ja mam na sobie pracę od naprawdę mistrzów w tym temacie. I na przykład na Mansonie od Adepancha, którego mam i który jest niekwestionowanym pro, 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 gdzieś tam kawałek koloru troszeczkę wyszedł i ja na przykład jestem osobą, której takie rzeczy nie przeszkadzają na mnie, nie? Czy to, że tutaj na rękawie, nie wiem, w jakimś jednym miejscu kontur jest odrobinkę cieńszy, próbuję Wam wytłumaczyć, żebyście po prostu nie szli na tatuaż z założeniem, że to będzie wyglądało jak naniesione w Photoshopie. O, w ten sposób. Nie. To jest tusz, który też znajduje się pod Waszą skórą. Więc po prostu fajnie by było mieć to na uwadze, bo jeszcze raz przypominam, że tatuaż nie jest ani kserokopiarką, ani tatuator nie jest ani kserokopiarką, ani drukarką, tylko artystą, który robi na skórze niesamowite rzeczy, bo to jest niesamowite, że można na skórze coś takiego zrobić. Dalej weźmy sobie na tapet Rihannę, dobra? Bo napisaliście wszystkie tatuaże Riri. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale większość gwiazd w Stanach Zjednoczonych robi sobie bardzo niepoprawne technicznie tatuaże. Nie wiem, czemu tak jest. Czy tam jest jakiś niższy poziom? W Polsce na przykład poziom kilka lat temu był niesamowicie wysoki. W tym momencie uważam, że niestety przez to, że osoby, które nie mają o tym pojęcia, tatuują i psują rynek, ten poziom jest coraz niższy, a szkoda, bo mieliśmy się czym pochwalić. No i dalej mamy tych tatuatorów, którzy są niesamowici, ale jak wy wiecie, no niestety jest coraz więcej tych, którzy nie powinni maszynek w ogóle brać w swoje ręce, a na pewno nie powinni tak szybko dziarać na istotach żywych. Dobra, tutaj zacznijmy od tego, że jeżeli chodzi o dłoń, to na przykład nie wiedziałam, że ona ma tutaj cover. Okazuje się, że to jest cover. Nie, nie, nie. Znaczy tak naprawdę chciałam powiedzieć, że to jest trochę overblast, ale no może nie do końca. Bardziej bym to nazwała coverem. Więc to, co miała pierwotnie na tej ręce, to jest jakiś dramat. I mnie osobiście, personalnie, jeżeli chodzi o mój gust, bardzo się nie podoba wzór tego. Zaraz Ci pokażę. Dramatyczny jest, bardzo mi się nie podoba, ale to mi się nie podoba. Mi się nie podoba. Jej się może podobać i ja to szanuję, nie? Jakby kumacie ten temat. Natomiast no też dramatyczne jest wykonanie, no jest to spartaczone. Po pierwsze widzę, że tutaj w ogóle połowa tego powychodziła, jest to krzywe, nierówne, do tego stopnia, że jest to po prostu już absurdalnie niepoprawne. No ewidentnie ona zdawała sobie z tego sprawę i poszła zrobić cover i uważam, że spoko został zrobiony ten cover, ponieważ wyszli tutaj z tego do tego stopnia, że ja nie wiedziałam, że to był cover. Oczywiście jak ogląda się zdjęcie z bliska, no to widać, że tam coś pod spodem jest. Mnie by to irytowało, ale kumam, że nie chciała sobie robić może nic bardziej zabudowanego.
To, co ma tutaj na tej dłoni, co jest skowerowane, to też jest krzywe. I w ogóle zastanawiam się, czy dłoń robiła ta sama osoba, która robiła tą pracę na nadgarstku i wyżej. Ponieważ to, co jest na nadgarstku i wyżej, jest dramatycznie krzywe. To siedzi, ale to jest krzywe i porozlewane. Natomiast już to, co jest na dłoni, jest równe. W miarę możliwości. Aczkolwiek wygląda to na pewno milion tysięcy razy lepiej niż to, co miała przedtem. Tyle. No ja mam tyle do powiedzenia. Uważam, że jeżeli bierzemy się za pracę tego typu, gdzie główną rolę gra jakaś geometria, kropki, kreski, szczególnie kreski, i to tworzy cały wzór, no to niech biorą się za to tatuatorzy, którzy mają taki fach w ręku, że ich kreski są idealnie równe. Bo w momencie, kiedy mamy cały wzór złożony z kresek, tak jak tutaj, czy jakąś polimezję, czy cokolwiek w tym rodzaju i te kreski są krzywe, no to cały wzór traci, nie? Ale jest dużo lepiej na pewno niż było. Proszę bardzo. Ale na przykład już nie przyglądając się tak z bliska, uważam, że spoko to wygląda u niej. No i tatuaż pod biustem u Rihanny. Powiem Wam, że niestety nie znalazłam lepszego zdjęcia, w sensie zdjęcia, na którym bardziej by było widać lepiej ten tatuaż niż tu. Tu on wygląda ok, nie jest to coś, co mi się personalnie podoba, co ja bym sobie zrobiła, ale wygląda to ok. Dobra. Nie wiem, czy ona dalej ma te gwiazdki na plecach, czy je przykryła. Są bardzo źle zrobione, są bardzo krzywe. Nie wiem, czy to miał być taki pożal się Boże światłocień, czy one po prostu są tak strasznie niedobite, te, które są pełne. Tyle. Sam wzór też mi się nie podoba, ale fun fact, miałam taką gwiazdkę na nadgarstku, to był mój pierwszy tatuaż i byłam taka fajna, także hej. I ostatnią osobę, którą sobie weźmiemy tutaj na tapet, na koniec tego filmu, to jest chyba ktoś, kto nazywa się Stifler z... Jak się to show na MTV nazywało? Ekipa skądś? Ekipa z Warszawy?
To jest Stifler, to jest...
Crew z Warszawy? No nie wiem, jakieś show na MTV, przepraszam, nie znam się. Więc tak, najpierw ktoś mi napisał w ogóle logo MTV u Stiflera na karku XDDDDD. No nie znaczy kumam, czemu sobie zrobił to logo. Kumam, kurde. Jest świetnie zrobione. Jest świetnie zrobione. Jest to świetne, jest newschoolowe, świetna newschoolowa konturowa praca. Nie, nie jest to tak prosto i łatwo zrobić. Nie jest to takie dziecinnie prosto, że dziecko mogłoby to zrobić, jak Wam się wydaje. Jesteście w bardzo dużym błędzie. Ale nie mogę nie wspomnieć o Johnem Bravo, którego ma na całe plecy. Jest świetny. Jak zastanawiacie się, czemu on tutaj, ten Johnny Bravo między piersiami ma puste, dlatego, że tutaj był bardzo duży pieprzyk, w sensie on jest. Tego typu pieprzyki jak najbardziej omijamy właśnie w ten sposób, więc super. Nie wiem, u kogo on się dziara, ale rewelacyjnie jest zrobiony ten Johnny Bravo. Naprawdę, totalnie Jest bardzo, bardzo fajnie zrobiony. Chcesz zobaczyć?
No fajnie jest zrobiony.
Jest bardzo fajnie zrobiony. Nie przywaliłabym się do niczego.
Fajny newschoolowy.
Znaczy no, zakładam, że osoba, która robiła te dziary, to jest jakiś bardzo, bardzo utalentowany tatuator, także tutaj ja nie mówię żadnej, wiecie, prawdy objawionej. To myślę, że ten ziomek wie, że robisz to z robotę. Ale ten Stifler <laughs> ma jeszcze pracę na nodze. <clears throat> Trochę ją muszę niestety rozblurować, żeby wam ją tutaj pokazać. Co on ma tutaj napisane? Come to daddy. Jeszcze ma napis come to daddy. Nie wiem, czy ta praca to jest efekt jakiegoś zakładu z kimś, ale jest to dobrze zrobione. Pomijam, no kurde, wiadomo, że mi się nie podoba jakby co ta praca przedstawia, to chyba znamy się na tyle dobrze, ale skupiając się na walorach technicznych, jest to bardzo dobrze zrobione. Sama trąba słonia, okej? Sama trąba słonia jest, też mam tutaj słabej jakości zdjęcie, wydaje mi się, że jest chyba realistycznie wypełniona w środku, więc spoko. Fajnie jest to, fajnie ktoś z tego wyszedł, nie zdziwiłabym się, jak to by był ten sam artysta, z tymi neotradycjonalnymi liściami, z tymi kropkami tutaj, z tym grubym konturem neotradycjonalnym też. Fajnie to wygląda, mega fajnie to wygląda, w sensie fajnie jest to zrobione, jest to bardzo dobrze zrobione i też robił to ktoś, kto doskonale wie, co robi. Pokazywałam Ci tą dziarę wczoraj, nie? Dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj, bo mi się wydaje, że ja już gadam od dobrych 40 minut. Jeżeli taki tutaj content Wam się fajnie oglądało i chcecie kolejne odcinki z tej podserii od serii o tatuażach, to piszcie. Obiecuję, że w kolejnym odcinku Kisza już będzie tutaj ciałem i duchem. I możecie totalnie na dole pisać, czyj tatuaż jaki chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. I jakby, żeby zadość uczynić, że ja śmiem tutaj coś krytykować, to jak się w końcu zbiorę w sobie, to ja Wam zrobię film o tych moich tatuażach i też pokażę Wam to, co jest bardzo źle zrobione i co będzie coverowane albo coś tam, nie? Także luz, nie mam z tym jakby problemu, żeby powiedzieć, że ja też mam na sobie takie buraczki, że pa, pa, pa. Dobra, dzięki, że ze mną byliście, zapraszam Was na mój Instagram. Mua, buziaczki, pa, pa.